W tym zakresie. Już od razu widać, że współpraca ta nie jest łatwa, ale to jest jedyny właściwy kierunek naszego działania i jedyny kierunek, który może nam zapewnić przewagę konkurencyjną w przyszłości również naszemu regionowi. Innowacje to jest słowo, które jest kluczem przyszłej perspektywy finansowej. I wielokrotnie dyskutując na kierownictwie Ministerstwa Gospodarki o tym nowym wcieleniu innowacyjnej gospodarki, czyli programie operacyjnym Inteligentny Rozwój, zastanawialiśmy się, czy my jesteśmy w stanie to, mówiąc wprost, uciągnąć, czy jesteśmy w stanie wykorzystać wszystkie te osie, które łączą te 8 miliardów euro, czy jesteśmy w stanie wchłonąć to w polską gospodarkę w tym bardzo krótkim czasie, jaki mamy do dyspozycji. I za każdym razem, kiedy spotykaliśmy się z naukowcami, kiedy spotykaliśmy się z przedsiębiorcami, przekonywaliśmy się, że damy radę. Problem tylko w tym, żeby to wszystko połączyć, żeby tych ludzi ze sobą spotkać, żeby ten przepływ między gospodarką a naukowcami umożliwić. I tak naprawdę pan minister mówił o sukcesie targów MSPO. Z prezesem Mochoniem, z zarządem targów dyskutowaliśmy, jak to jest, jak to się dzieje. No dzieje się tak, że targi zyskują znaczenie wtedy, kiedy wokół tego przedsięwzięcia są pieniądze na rynku. Ja sobie nie wyobrażam braku sukcesu Innotechu, bo te pieniądze będą teraz wokół innowacji i wokół nowych technologii, więc to tutaj będzie się koncentrowała zdolność do wykorzystania tych pieniędzy w przyszłości. I dlatego ci, którzy są już dzisiaj na tych targach, to są pierwsi z tych, którzy będą w tej kolejce do tych funduszy stali, to są pierwsi ci, którzy będą tą współpracę ze sobą nawiązywać. A to, że to jest w naszym regionie świętokrzyskim, to też szczególnie cieszy z tego prostego powodu, że świętokrzyskie swoją okazję zazwyczaj w życiu łapało jakimś nietypowym rozwiązaniem, takim jakim była kiedyś budowa Centralnego Okręgu Przemysłowego. Dzisiaj pewnie podyskutujemy o tych szansach, o tych zagrożeniach związanych z nadmiarem pieniędzy w pewnych okresach czasu, bo to nie tylko szanse, ale i często zagrożenia. Ale dzisiaj, kiedy mamy te pieniądze w innowacyjnej gospodarce, to grzechem byłoby nie być tymi, którzy w pierwszej kolejności będą mogli o te pieniądze zawalczyć. I dlatego cieszę się, że oczywiście nie tylko świętokrzyskie mamy tutaj firmy, mamy z Krakowa, z Ełku, mamy z całej Polski przedstawicieli. Ale dobrze, że koncentrujemy tą dyskusję tutaj w Kielcach. I za to serdecznie organizatorom, za to serdecznie wszystkim uczestnikom targów dziękuję. Również w imieniu Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego i też kolegi marszałka Jarubasa, który tu zawsze chętnie w tych innowacjach uczestniczy i który jest jakby osobą, która ciągnie na własnych barkach też innowacje w postaci ŚCIT-u, RCNT. Panowie dyrektorzy siedli tak koło siebie tym razem.
Ciągniemy razem, proszę Państwa, ten wózek po to, żeby kiedyś w przyszłości ten wózek pociągnął województwo świętokrzyskie. I dlatego na Was liczymy i dlatego w Was ciągle inwestujemy nadzieję i wiarę i wierzymy w to, że kiedyś to będzie ten element, który nasze województwo rozwinie. Serdecznie wszystkim dziękuję za to, że dzisiaj jesteśmy razem. Życzę jak najlepszych targów i jak najlepszych efektów w postaci tych miliardów wpłyniętych w innowacje i nowe technologie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.